UFL, czyli nowa gra piłkarska twórców Strikers, nie EA, nie 2K, nie Konami, nowa firma, nowa gra. Co wiemy na podstawie bety? Grałem również w pre-alfę i w alfę, wiecie o tym. Teraz grałem 3 dni w betę, mam już 50 spotkań na koncie i dzisiaj szczegółowo opowiem wam wszystko na ten temat i mogę tylko powiedzieć, że tak jak w pre-alfie mówiłem wam, że nie do końca jestem zadowolony, tak dzisiaj zmieniłem trochę swoje zdanie. Cześć, nazywam się Jancio. Czy wiesz, że możesz mnie subskrybować? Konstytucja mówi, że możesz. I tak samo mówię ja. Subskrybuj mnie już teraz. Oczywiście jak podobają wam się tego typu materiały, na które trochę czasu poświęcam, codziennie wrzucam wam shorty, codziennie jakieś nowe rzeczy staram się odkrywać i na YouTube i tak dalej. Jak chcecie to w jakikolwiek sposób docenić, najprostsza metoda to zostawienie subskrypcji albo jakiegoś komentarza, łapki, ale z tymi subskrypcjami zachęcam, bo zobaczcie, 80% widzów ostatnio jest bez subskrypcji, więc oczywiście zachęcam, a my lecimy dalej z materiałem. Zacznijmy od tego, że gra jest dostępna tylko na nowe generacje konsol, czyli PlayStation 4, stare Xboxy, PC-ty odpadają. Masa pytań była na ten temat i za każdym razem odpisywałem to samo, więc żeby to było jasne i co będzie dalej, kiedy jest premiera, kiedy są PC-ty, czy będą, czy nie będą, czy stare generacje będą, nie mamy żadnych informacji, więc możemy stwierdzić, że nie będzie innych generacji, że nie będzie premiery, no to chyba nie ma co stwierdzać, ale nie wiemy, kiedy ona będzie, ale może się to zmienić w przyszłości. Natomiast co jeśli chodzi o samą grę? Jeżeli chodzi o samo menu, nie chcę tutaj dużo czasu temu poświęcać, bo o tym mówiłem już w poradniku na początek do właśnie tej bety, który jest na moim kanale i tam możecie trochę usłyszeć, jak to działa na ten temat. Natomiast moja opinia, działa to bardzo dobrze. Podział na te waluty jest to moim zdaniem dosyć zrozumiałe. Ten system tych walut powoduje, że musieliśmy trochę pograć, żeby zdobyć tych najlepszych zawodników, a jednocześnie mieliśmy szansę przetestować ich wszystkich. Jak te waluty działają, wszystko było w shortach i innych odcinkach na moim kanale. Mieliśmy też system boostów do tych walut, z którego mogliśmy korzystać i ja jestem prawie pewny, że w pełnej wersji tak to nie będzie funkcjonowało. To na te 3 dni bety moim zdaniem było idealne. Ja byłem w stanie przetestować wszystkich zawodników, których chciałem i to nie było tak, że zajęło mi to godzinę, żeby ich wszystkich zdobyć, tylko musiałem troszkę pograć, troszkę awansować dalej, odkryć sposób też, jak działają zawodnicy wypożyczeni, żeby móc sobie z tych wypożyczeń ich wszystkich przetestować i zobaczyć tak naprawdę w pełnej krasie całą grę. Motyw z paczkami, w których dostajemy skiny, a nie zawodników, też jest całkiem ciekawy, ponieważ te skiny, które mieliśmy w samej becie, nie są jakieś turbo dobre. W sensie one dają nam boosta trochę do zawodników, natomiast uważam, że rozwijanie tych zawodników za pomocą tych gwiazdek, które mamy i dodawanie im atrybutów, to jest o wiele mocniejsza rzecz niż te skiny, które dostajemy w paczkach. Czyli to pay to win, które mamy na przykład w EA albo w NBA 2K, że dostajemy w paczkach najlepszych zawodników, tutaj jest zrobione inaczej to, że my dostajemy tylko skina do tych zawodników, a zawodników już możemy sobie kupić sami. I tak jak mówię, moim zdaniem oni będą o wiele drożsi w full wersji, no bo tak to wszyscy będą mieli super dobry skład po tygodniu.
Ale troszkę ogranicza to ten pay to win. Raczej to będzie takie coś, że okej, chcemy trochę wydać, tak jak skiny w Fortnite na przykład, to możemy, żeby to lepiej wyglądało, żeby mieć tu większą frajdę z tego, ale nie będzie się to aż tak przekładało na gameplay. Mamy coś takiego też jak eventy, gdzie są tam jakieś rzeczy związane z naszą grą, gdzie dostajemy te waluty, spoko, nic nowego w takich grach. Mamy Team Pass, też nic nowego w takich grach, jest ok. Mamy opcję, jeśli chodzi o pada i tutaj jedna rzecz, która mi się bardzo spodobała i którą chcę wam pokazać, to jest to, jak działa samo pokazywanie, co gdzie możemy zrobić. Czy naprawdę, tak jak Konami na przykład, zawsze o tym mówiłem, jaki jest problem, że ludzie muszą szukać w tutorialach na YouTubie, jak zrobić na przykład ruletkę, a tutaj macie to jak na tacy. Macie pokazane, zrób ruch gałką po półkolu i macie obok dosłownie fragment gameplayu, co się wtedy stanie. Rewelacyjnie jest to zrobione. To samo jeśli chodzi o jakieś rzeczy typu strzał techniczny, strzał lobem. Macie normalnie grafikę z podświetlonymi przyciskami, jak ktoś nie potrafi z tych symboli rozczytać, o co chodzi, co się wtedy stanie. Bardzo czytelne, bardzo fajnie zrobione. I tutaj przechodzę do kolejnego tematu. Design tej gry. Ja nie chcę tutaj się narazić, ale <laughs> narazić jakimś fanom na przykład FIFA, ale uważam, że ten design dla mnie jest obecnie najlepszy ze wszystkich gier. To, jak wygląda menu, to jak wyglądają animacje, jak się doda skiny, to jak kolorystycznie to wygląda, dla mnie to jest idealne. Idealne, niech to dalej idą. Wiem, że w EA często są dobrze wyglądające grafiki i tak dalej, o eFootball nie mówię, bo to jest trochę słabszy poziom, zdecydowanie nawet, chociaż ostatnio się poprawili. Tu uważam, że jest super. No i najważniejsze, przechodzimy do gameplayu. Słuchajcie, omówimy sobie wszystkie rzeczy po kolei. Ogólnie na początek. To jest Project Version 0.53. Wersja beta 0.53. Jak komuś coś to nie mówi, to jak wydajemy grę, to z reguły ona ma wersję 1.00. A tu mamy wersję 0.53. Mówię to tym wszystkim osobom, które wchodzą do komentarzy i piszą: no, co to za drewniana gra, ona nie ma podjazdu do EA FC. No shit. Natomiast odtrącając te komentarze, ja miałem szansę pograć też w to, jak to wyglądało w prealfie. I tu od razu powiem, że skok jest szokująco pozytywny dla mnie. Ja się nie spodziewałem, myślałem, że ta beta wyjdzie i ja to odpalę na sekundę i stwierdzę, a dobra, troszkę zupgrade'owali tą alfę, dalej nie da się bronić, dalej można wszystkich wymijać sprintem i tak dalej. Nie. Ja się po prostu w tą grę wciągnąłem.
Ten drewniany.
To jest To ja wam będę wymyślał, ja wam po prostu przeczytam te komentarze z TikToka.
Słaba to jest no chuj.
Ta gra jest gówno. Ta gra jest ta gra takie drewno, ta gra instalować to takie.
Tragiczna. To dno. No, że ja pierdolę, nie słabe to drewno.
Dlaczego ci ludzie, którzy zagrali jeden mecz, się odbijają? Bo to jest gra, to jest ewidentnie gra, w której trzeba poświęcić trochę czasu, żeby się nauczyć, jak ona działa. I jak odkryjesz to, to możesz zrobić fajne akcje. Teraz jak będę wam o tym opowiadał, to wam wrzucę parę fajnych playsów, które udało mi się zrobić. To są wszystkie zrobione zagrania przeze mnie, albo czasem przez przeciwnika, bo też naprawdę czasami ludzie grają tu bardzo fajnie. I zobaczcie, że wyniki, to na co często też zwracaliście uwagę, to nie jest 8 do 8, to jest zwykle 3 do 1, 2 do 0. Czasem się zdarzy jakiś większy mecz. Dlaczego mnie się ten gameplay podoba? Przejdźmy po kolei. Na początek wady. To, że są błędy, to jest jasne. I tych błędów jest sporo. Ja nie patrzę tego w kategorii pełnoprawnej gry, wydanej już, tylko po prostu wersji beta. Po to oni wypuszczają tą wersję. Trafiłem na takiego jednego gościa, <laughs> polskiego widza, który hejtuje cały czas tą grę i wszędzie o tym pisze na socialach, jakby, nie wiem, ja mam tak, że jak gra mi się nie podoba. Ja nie mówię, że wam musi się podobać ta gra. Jak mi się gra nie podoba, to w nią nie gram. A są tacy ludzie, którzy nie podoba mi się ta gra i będzie wchodził na sociale i pisał wszystkim, że gra jest beznadziejna, twórcom, że gra jest beznadziejna, tak jakby twórcy po tym, jak Ronaldo zainwestował 40 milionów i są obecnie w takiej fazie, mieli nagle odłożyć, wiecie, klawiatury i przestać robić tą grę, bo jakiś tam random napisał, że gra mu się nie podoba. No, błagam, po co to robisz, nie? Na tej zasadzie. I okej, komuś się może nie spodobać, ale to podaj jakieś argumenty, a nie argumenty pod tytułem no, po co wypuszczają betę, jak nawet serwery nie są w stanie działać? No właśnie po to, żeby sprawdzić, czy serwery zadziałają, jak dużo osób zacznie w to grać. No to przecież to wystarczy chwilę pomyśleć. Więc zdarzają się błędy. Jakie to są błędy? Bramkarz na przykład czasem nie wie, co się dzieje, nie ogarnia, gdzieś się zawiesi. Po prostu i pada z tego bramka. Piłkarze, którzy wyskakują na 2 metry w górę jak Superman i odbijają piłkę. <laughs> Parę razy to są takie śmieszne animacje się odpalają. Piłkarze, którzy nie reagują na to, jak piłka przelatuje obok, podana trójkątem na przykład. Trójkąty, które jako podania są czasem super mocne, a czasem słabe. Czasem lecą idealnie jakby bardziej w zawodnika, a czasem puszczają go do przodu tak jak powinny. W sensie czasem podaję wam do zawodnika bliższego, a czasem do dalszego, mimo że chcieliście do tego obok. Czasem gałkę mam wychyloną w dół, a podaje mi trójkąt do zawodnika w prawo. Nie. Nie, no nie, ale to jest... Ale mnie teraz oszukali. Co do jakichś schematów i takich rzeczy. Ja trafiłem już na dwóch gości, którzy potrafili zagrać jakiegoś kick-off glitcha. Takie coś jest, ale to trochę wynika z tych błędów, które przed chwilą powiedziałem. Ktoś zagra jakiegoś trójkąta i czasami zawodnik, obrońca puszcza, nie wiadomo dlaczego ta piłka przelatuje mu między nogami, ale także wiecie, że on mógłby ją odbić, ale się nie przełączasz na niego ani nic, po prostu coś się buguje w grze. Wczoraj trafiłem na gościa, który strzelił mi bramkę w inny sposób. Zagrał sobie na, nie wiem, tam 12 metr na główkę z rożnego i tą główką podał na główkę na 5 metr i przegłówkował do tyłu do pustej bramy. Super zagrywka. Jak ja to zobaczyłem, to wiecie, nie miałem czegoś takiego, że o, błąd gry, tylko kurde, ale sobie wymyślił zagranie. To, że jak zaczynamy sprint, to zawodnik sobie piłkę wypuszcza na 2 metry do przodu i nawet jak macie dużą Macie taką sytuację na przykład. Możecie wyjść 3 na 2, gdzieś na 40 metrze i chcecie pobiec tym zawodnikiem w środku z piłką do przodu, a wasz przeciwnik troszkę się cofa obrońcą, ale jest przed wami, nie wiem, tak z 4 metry. Czyli normalnie w FIFA włączacie sprint, w eFootball włączacie sprint i biegniecie z tą piłką, bo macie na przykład Messiego, Mbappe, on blisko trzyma piłkę przy nodze. Ale tutaj ten zawodnik sobie tą piłkę wypuści na 2 metry i dopiero po chwili do niej wystartuje i w tym też czasie ten obrońca może już dawno tą piłkę podbiec i ją wybić. Jedna rzecz, która mnie dosyć irytowała i nie wiem, czy tak będzie później też, to jest jak jest problem z połączeniem przeciwnika, to nie polega na tym, że przeciwnik na przykład tam ma jakieś problemy, a ja gram normalnie, tylko autentycznie miałem parę spotkań, gdzie pojawiał się na środku komunikat dosłownie, na przykład mogę wychodzić sam na sam i nagle jest gra zatrzymana, ale nie, że jest pauza, tylko zawiesza się i jest na środku komunikat problem z jak się nazywa, z internetem przeciwnika, poczekaj chwilę, aż on dołączy z powrotem. No i to jest okej, że ten przeciwnik, wiecie, że on ma szansę jeszcze wrócić, nawet jak mu coś na chwilę się zawiesiło, ale dlaczego mi to przerywa akcję 1 na 1? I to nie jest tak, że przerwało mi akcję 1 na 1 i później jest odliczanie 3, 2, 1 i kontynuujemy dalej, tylko w randomowym momencie nagle grasz dalej. Wiecie, strasznie to wybija z rytmu i miałem taki jeden mecz, gdzie takie rzeczy działy się co 10 sekund, ale żeby nie było na te 50 spotkań, miałem taki spotkań może z 4, gdzie się coś takiego zdarzyło. Masa problemów, jeśli chodzi o Xboxy i tam połączenie, ludzie pisali co chwilę, że ich wywala z serwerów. Ja szczerze mówiąc, poza tym jednym momentem w piątek wieczorem, gdzie były jakieś problemy z serwerami, praktycznie nie miałem takich problemów, gdzie wywalało z serwerów, może raz czy dwa jeszcze się zdarzyło, że tam na chwilę po prostu nie mogłem się łączyć z przeciwnikami, ale czytałem, że dużo osób miało problemów, więc to ewidentnie była wada tej bety. I teraz przejdźmy do tych zarzutów, że gra jest drewniana, że się nie da grać i tak dalej, i tak dalej. Więc przechodzę teraz do pozytywów. Gra, czy ona jest drewniana? Czasami są takie animacje, gdzie no po prostu widać, że brakuje animacji, że zawodnik trochę się dziwnie poruszał albo coś. Zdarzają się takie rzeczy. To jest zrobione w ten sposób, że podania działają dosyć szybko, ale na przykład jeżeli zrobimy jakiś zwód zawodnikiem, trafiłem dziś na komentarz na TikToku, że nie da się żadnych trików robić, tylko jakieś tam Ronaldo, Chopa, czy coś można robić, nic innego. Tych trików można zrobić całkiem sporo i nawet wam to na sesjach live pokazywałem, że sam się ich uczyłem, tylko trzeba wiedzieć jak. Jak się zrobi trik, to zawodnik nie ma tego, że zrobi ballrolla i od razu może gdzieś tam zrobić zrzut w tył, albo ballrolla i podać gdzieś tam piłkę. Nieraz próbowałem zrobić tak, że robiłem ballrolla do zewnętrznej i podawałem znowu w dół na przykład Xa, to co w FIFA się robi regularnie i podanie było niedokładne. Boże, dziękuję! Nareszcie, tak to działa na żywo. To nie jest drewno, tylko spróbuj sobie jeden z drugim pójść na boisko i biec do przodu i zrobić ballrolla w lewo, a później obracając się trochę zrobić w lewo ballrolla, a później podać piłkę w drugą stronę. Spróbuj tak zrobić, a później spróbuj bez tego ballrolla podać piłkę i powiedz mi, które jest łatwiejsze. Oczywiście, że na żywo coś takiego będzie się związało z jakąś niedokładnością. I to samo jest zrobione tutaj. Czasem to dokładnie będzie podanie będzie celne, a czasami pójdzie 2 metry od waszego zawodnika, bo zrobiliście wcześniej tego ballrolla. Czasami zrobicie trik i zrobicie go nie w tempo I wtedy zanim zdążycie, jakby jak zrobiliście to nie w tempo, to bardzo często stracicie piłkę, bo wasz zawodnik już będzie wytrącony z równowagi. Nareszcie tak to powinno działać. Sprint zawodników, który powoduje, jest on tak zrobiony, że poza tym wypuszczeniem piłki, to sprint i bieganie zawodników to jest rewelacja. Możecie sobie robić skład jaki chcecie, bo zarówno zawodnicy typu Lewandowski, Haaland, jak Mbappe, jak Vinicius Junior, jak kto tam jeszcze był, Palmer, jak na przykład Modric, oni wszyscy będą użyteczni. Dlaczego? Bo sprint i akceleracja wychodzi dopiero na kilku metrach. Jak na przykład jest piłka wypuszczona do przodu rzucona i biegnie obrońca, który ma 80 pace'a i Mbappe, to będziecie widzieć, jak powoli ten Mbappe go wyprzedza. Miałem taką jedną sytuację. Po prostu miałem duży zapas, ale zdążyłem go przegonić. Natomiast jak puścicie ten Mbappe obok tego obrońcy piłkę, to na pierwszych 2 metrach on wcale tak łatwo go nie wyprzedzi. I to jest super. To, że ci zawodnicy nie widać aż takiej różnicy pace'a na tych pierwszych 2 metrach, to jest rewelacja dla mnie i to daje nam duże pole do popisu, jeśli chodzi o to, jakimi zawodnikami gramy.
Striker. Great support.
Messi, Messi, Messi. Kurde, dogonił mnie. Ale bardzo, bardzo dobrze jest zrobiony ten balans sprintu, powiem wam. To mi się mega podoba, że nie czuć na pierwszy rzut oka, tak, kto jest szybszy, a kto wolniejszy, ale w takich rzeczach to wychodzi, nie? Że Messi był wolniejszy od takiego Akanjiego. To jest super zrobione, uważam. Poruszanie się bramkarzem, super. Uważam, że jest ono o wiele łatwiejsze w obsłudze, znaczy ci bramkarze po prostu są trochę szybsi. Chcesz się ruszyć bramkarzem, wciskasz prawą gałkę i się ruszasz. I on tam jest. Nie zajmuje to tydzień. Więc jak ktoś strzela z daleka i wiesz, że on zaraz strzeli, możesz tym bramkarzem się sam ustawić. Wiele razy w ten sposób przeciwnicy bronili, ja też parę razy w ten sposób obroniłem. Poprawione granie w obronie to jest w ogóle bez porównania do tego, co było w Alfie. Jeżeli graliście w Alfie, w Alfę nie wszyscy mogli, bo to były zamknięte testy, to wiecie, o czym mówię, jak nie. Miałem omówienie tego w poprzednich odcinkach. Tam obrona nie istniała. Tutaj nareszcie możemy przecinać część piłek. Tu mam trochę zarzut do tego, że nie zawsze tą piłkę da się przeciąć, ale z reguły to działa. Po prostu czasami ta piłka przejdzie ten trójkąt, o którym mówiłem. Okej, jestem w stanie to przełknąć w becie. Strzały techniczne są fajne. Świetnie wyglądają, są za mocne. Okej? Jak macie Messiego, Ronaldo, to wystarczy, że wejdziecie na lewą, prawą nogę i walniecie i jeden na dwa takie strzały to jest bramka prawie zawsze. Chyba że ktoś się rusza bramkarzem. Za mocne. Super one wyglądają. Jeśli chodzi o animację, te strzały techniczne to jest rewelacja. Ale są za mocne. Jak to jest z handicapem? Ktoś mi zadał to pytanie kilka razy i ja nawet dwa razy przy jednych spotkaniach się zastanawiałem nad tym. I trudno jest to ocenić przy tym, że tutaj te błędy się co jakiś czas pojawiają, bo wiecie, handicap polega na tym właśnie, że te błędy regularnie zaczynają się pojawiać po jednej ze stron, a po drugiej ich nie ma, nie? Wiemy mniej więcej ten mechanizm jak działa. Tutaj było tak, że te błędy raczej były w dwie strony, ale Mam nadzieję, że się mylę, ale parę razy miałem takie spotkania, jedno z nich było na streamie, akurat przeciwnik wtedy wygrał, ale ja na swoją stronę też miałem kilka takich spotkań, gdzie widziałem, że 1-0 jest dla przeciwnika i dosłownie przez 40 minut jest wyrównana walka, nie? Odkąd strzelam na 1-1, ja w 5 minut strzelam mu 3 bramki i jest 3-1, jest po meczu. W sensie strzelenie bramki tak jakby powodowało coś na zasadzie momentum w eFootball. I ja nie wiem, czy to jest, ale parę spotkań dało mi do myślenia na ten temat. Wcześniej wydawało mi się, że w ogóle czegoś takiego nie ma. Po pograniu tych 50 spotkań co najmniej ze 3 takie mecze miałem, gdzie się nad tym poważnie zastanawiałem. Jeden z tych meczy był też na streamie właśnie, gdzie przeciwnik od momentu jak strzelił mi bramkę na 1-0, to co nie uderzył z woleja w poprzeczkę do bramki. Nawet jedną bramkę to widzieliście na streamie, jak mi strzelił w ten sposób, że podał sobie górną piłkę do boku i zagrał od razu z pierwszej piłki piętką dośrodkowanie i strzelił z tego bramkę. Ja się za głowę łapałem, co się dzieje w tym meczu. Patrzcie na to. Patrzcie na to podanie, patrzcie. Akurat siadło, nie? Patrzcie, czekaj. No zagrał sobie takie o. A akurat, nie no, legitnie, nie? I to było po tym, jak strzelił tą pierwszą bramkę. Do pierwszej bramki była mega wyrównana walka i nic takiego nie miało miejsca, więc mam nadzieję, że to jest jakiś taki przypadek akurat, a nie, że jest coś na zasadzie momentu w tej grze, bo by mi było bardzo, bardzo smutno. Ale mówię, musimy na to spojrzeć, jak już będzie kolejne jakieś fazy testów będą. Będę się uważnie temu przyglądał, czy takie coś ma miejsce. Ja tylko mówię z obserwacji moich, jak to wyglądało. Raczej nie, ale miałem parę momentów znaków zapytania. No to podsumujmy sobie to. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem, ale i tak sporo uważam, że omówiłem, więc jak o czymś zapomniałem, napiszcie mi w komentarzach. Podsumujmy sobie tę całą betę. Ja uważam, że to naprawdę wygląda o wiele lepiej niż się spodziewałem po alfie, jak już wspominałem, i jestem bardzo zadowolony. Nie sądziłem, że aż tak mnie to wciągnie i polecam. Jeszcze jak macie kilka godzin, jak zobaczycie ten materiał, ściągnąć i pobrać, i ściągnąć i pobrać, i ściągnąć i sobie zagrać, zobaczyć, o czym mówię. Czy to jest jakiś prawdziwy konkurent EA FC albo eFootball? Na ten moment oczywiście, że nie. Ale jeżeli ten progres w ciągu roku wydarzy się ponownie z wersji 0.5 na 1.0, uważam, że spokojnie ta gra może być na równi, nawet lepsza. Mam nadzieję, że nawet lepsza, jeśli chodzi o podejście ludzi do ludzi, to na pewno będzie lepiej, ale żeby gra jeszcze dowiozła. Mam naprawdę, jak zobaczyłem, co się dzieje przez ten weekend, to mam duże nadzieję na to, że tak będzie i będę wspierał to, żeby tak było. I jak tylko mogę oczywiście, czyli tam wiecie, mówiąc o tym, jakie są kolejne update'y i tak dalej.
Dla mnie ocena w skali 1 do 10 w stosunku do tego, co się spodziewałem, biorąc pod uwagę, że jest to wersja beta, to jest 8 na 10. Jest naprawdę na tyle dobrze, moim zdaniem. Oczywiście piszcie swoje opinie, nie każdy się musi ze mną zgadzać. Ja mam wrażenie, dosyć szerokie porównanie, wiecie, że regularnie sprawdzam, co się dzieje w GOS, że gram w eFootball, że gram w FIFA i że we wszystkich tych grach staram się grać na naprawdę niezłym poziomie, więc staram się mieć w miarę obiektywne to porównanie i tak to obecnie wygląda, biorąc pod uwagę różne okoliczności, nie? Na jakim etapie jest ta gra i tak dalej. No to jest chyba tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Ludzie oglądający NBA, nie zapomniałem o was. Kolejny odcinek już szykuję z NBA, bo dawno nie było, no ale musieliśmy wykorzystać ten weekend i to, że ta beta ma miejsce. Jak oglądacie to jeszcze w niedzielę, jak to wstawiam, to wieczorem zapraszam na sesję live. Napiszę o której oczywiście na socialach swoich. Tyle. Trzymajcie się. Hej, hej.